Boski Dzień, czyli podcast o słowie, aby dzień stawał się dobry i błogosławiony. Dzisiaj chcę się podzielić z wami fragmentem z pierwszego czytania. Znowu prorok Izajasz. Ja, Pan, Twój Bóg, ująłem Twą prawicę, mówiąc Ci, nie lękaj się, przychodzę Ci z pomocą. Nie bój się, robaczku Izraelu, Jakubie, nieboraku Izraelu. Ja Cię wspomagam, mówi Pan, odkupicielem Twoim, święty Izraela. Moi drodzy, czy nie jest czasami w naszym życiu tak, że my się po prostu boimy? Boimy się żyć. Boimy się y, przeżywać naszą codzienność na sto procent. Boimy się Panu Bogu oddawać naszą codzienność. Ja czasem się boję. I kiedy boję się, uciekam od pewnych rzeczy. Nie chcę podejmować wyzwań. Odkładam je na później. Zostawiam na ostatnią chwilę. I to mnie osobiście męczy, a wręcz powiedziałbym, że mnie to niszczy wewnętrznie. I dzisiaj Pan Bóg mówi, nie bój się. Przecież ja jestem z tobą, przecież ja jestem obok ciebie. Przecież ja ciebie nie pozostawię. Przecież ze mną możesz wszystko, przecież przy mnie możesz trwać. Niesamowite, prawda? Dla mnie to jest wręcz y, po prostu zatrważająco piękne. I chciałbym, żebyśmy też, moi drodzy, doświadczyli dokładnie tego samego. Abyśmy zobaczyli dzisiaj, żebyście zobaczyli, że Bóg jest blisko was. Ja ująłem was za rękę. Ja ciebie wspomagam. Ja odkupicielem twoim. Ja święty Izraela, ja twój Bóg. Nie bójmy się, moi drodzy, bo Bóg jest z nami. Nie bójmy się, bo Bóg jest blisko z nas. Dla rozluźnienia. Dzisiaj chciałbym zadać inne zadanie i poprosić was o jedną rzecz. Wszyscy znamy piosenkę Arki Noego. Nie boję się, gdy ciemno jest. Ojciec za rękę prowadzi mnie. Posłuchajcie jej dzisiaj. Można ją znaleźć tutaj na platformie Spotify. A niech dzisiejszy dzień będzie wyzuty z lęku, a zanurzony w odwadze płynącej od Boga. Błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Boskiego dnia. Do usłyszenia.